E, siemanko, siemanko. Siemano, siemano. E, witam Crime Wolfa, siema, elo. E, no jeszcze troszeczkę musiałem dzisiaj popodłączać. E, piątek, mam nadzieję, że już wszyscy są zadowoleni, że już jest praktycznie koniec tygodnia, rozpoczynamy weekend. Ja dzisiaj e, troszeczkę zamulony, kawę, którą zrobiłem, była paskudna, nie wiem dlaczego. Chyba trzeba myć kubki <laughs> przed zaparzaniem kawy. I chociaż wcześniej co tam mogło być? Chyba, chyba był sok wiśniowy, wiśniowo-jabłkowy, może dlatego tak kawa w połączeniu z wiśniami i jabłkami mm, raczej nie teges, więc od dzisiaj gaminatem się raczę, a, a dopiero po południu sobie gdzieś tam, e, czy w trakcie pracy mm, wrzucę sobie kawkę. E, no i co, lecimy tutaj z kalendarium. E, przypominam, dzisiaj godzina mm, dwudziesta pierwsza trzydzieści, e, wieczór z wampirem. Już od razu zapraszam. I lecimy z kalendarium. piątego sierpnia, piątek, pięć, piątek, także tutaj fajnie się to wszystko e, nam spina. Imieniny obchodzą Kasjan, Oswald, Abel, Afra, Cyriak, Kasjana, Memiusz, to ten chyba co memy tworzy, Nonana, Oswalda, Parys, Wenancja, Wenancjusz, Wenanty, Virginia. Także wszystkich imienników pozdrawiam. Przysłowia: w pierwszym tygodniu sierpnia spieka, zima ciężka, śnieżna i długa nas czeka. Nie wiem jak u was, u mnie dosyć gorąco jest. Wczoraj to była już po prostu i tragedia, chociaż mm, powiedzmy jak człowiek się nie przyzwyczai do takich upałów, to wtedy mówi, że jest, że jest tragedia, <clears throat> a pewnie zawsze mogłoby być bardziej e, cieplej, gorąco, ba, gorąco. W pierwszym tygodniu sierpnia pogoda stała, będzie zima długa, e, długo biała. Powinna być długo i biała, wtedy też dosyć fajnie by się to zarymowało. Międzynarodowy Dzień Piwa i Piwowara, także dzisiaj możecie sobie przy weekendziku pozwolić na dużo więcej tego yy, brunatnego albo złocistego trunku. Dzień Ostrygi, także dla wszystkich, którzy lubią owoce morza, możecie sobie zajadać. I Dzień Bielizny, także panie w dowoli pokazujcie się mm, swoim e, panom, swoim mężczyznom e, w bieliźnie, bo dzisiaj jak najbardziej warto po pokazać e, coś pięknego, coś koronkowego. Cytat dnia. Żyj tak, aby twoim znajomym zrobiło się nudno, kiedy umrzesz.
To jest, to jest dobrze, to jest dobre, to jest cytat godny e, dzisiejszego porannego pierdolonda przy weekendzie. Julian Tuwim. Julian Tuwim miał takie mądre myśli, e, ciekawe co on tam mm, odpierdalał i czy rzeczywiście jego znajomym e, było nudno, kiedy mm, odszedł z tego padoła. E, Przeglądamy sobie, co się dzieje na rynku, no i mamy dosyć poważne wzrosty. Już gdzieś tam zapowiadano, że Bitcoin e, dosyć mocno leci. Ja wczoraj go widziałem poniżej dwudziestu dwóch pięciuset, czterysta albo trzysta gdzieś mi tam mignęło. A tu mamy dzisiaj, wstaję rano, patrzę dwadzieścia dwa dwieście osiemdziesiąt dwa. Jestem ciekawy, czy gdzieś jeszcze była jakaś poważniejsza górka, czy tej górki nie było. No i buja, buja, bu, buja, buja. Jak to śpiewał kiedyś jeden zespół, Bujaka Jamajka. No, dwadzieścia trzy czterysta mieliśmy, także widać teraz schodzi z niego para. Okej. Górnicy Ethereum planują nowy fork, aby pozostać na Proof of Work. Trochę takie dziwne, nie? Mamy Ethereum Classic, który jest na Proof of Work, a, a oni chcą jeszcze coś tam dołożyć do tego. Mm, no, bez sensu. No i tutaj sam autor właśnie zauważa, że no to jest dziwne, że, że po co tworzyć tutaj mm, jakby nowy fork, skoro już jest coś takiego i można kopać Ethereum Classic. W zasadzie mm, tutaj Antpool i Bitmine e, też będą e, taki podobny pomysł mają, że, że po prostu e, wszystko pójdzie w Ethereum Classic. E, Sam Vitalik Buterin e, popiera jakby te Ethereum Classic, że jeżeli ci, co będą chcieli kopać, no to niech sobie po prostu kopią na Ethereum Classic, a dodatkowo są jeszcze inne alternatywy, nie tylko Bitcoina i Ethereum można kopać jako Proof of Work, więc ci, którzy kopią, na pewno mm, to wiedzą. E, Tinder zrezygnował z planu stworzenia własnej kryptowaluty, a co się stało? No po prostu akcje poleciały na łeb, na szyję. Mm, tutaj Match Group akcje spadły o dwadzieścia procent, no i kosztują sześćdziesiąt trzy dolce i dwadzieścia groszy. Więc jeżeli tutaj macie ochotę, to zawsze można zakupić akcję mm, Tindera, w zasadzie firmy, mm, która mm, zarządza jakby mm, Tinderem.
Natomiast macie taką ciekawostkę, że w lutym platforma OnlyFans dodała wsparcie dla niewymienialnych tokenów N F T dla zdjęć profilowych. Em, no i tutaj w-, generalnie szef się wypowiada, że to ma t-, osiągnąć pewien po-, potencjał. Em, informacja, którą, y, macie tutaj w tytule, Hong Kong University of Science and Technology um, mówi, że, y, tutaj wprowadzają pierwszy, y, taki, y, podwójny kampus, y, w metaversie. Także jak widzicie, y, tak wyglądają zajęcia na tym nowym kampusie. Y, awatary jakieś sobie siedzą. Y, troszeczkę to mi przypomina Sandboxa jakby, e, te, te ludziki, mm, takie trochę kwadratowe, no ale spoko, myślę, że to się pewnie będzie bardziej, e, rozwijało. Mm, Co, jeżeli chodzi o takie sytuacje pandemiczne, jest to doskonałe rozwiązanie, bo tutaj jakby, ym, można poprzez jakieś zoomy, poprzez inne takie rzeczy, y, natomiast no, można poczuć też w sposób taki metaversowy, że, że jest się rzeczywiście na kampusie i mm, siedzi się ze swoimi, e, ziomkami na, na takich, e, zajęciach. E, ważna informacja, R E V V Racing wprowadza nowy token S H R D, Shard, chyba tak to się będzie mu, e, wymawiać. No i to jest token za to, za, za ile mil przebędziecie mm, mm, w danym, e, na danym, e, tutaj, że tak powiem, e, torze wyścigowym. Mm, I, e, o co tutaj, e, chodzi? Dodatkowo też będzie wykorzystywane do mm, systemu fuzji. Jeżeli coś więcej chcecie się zapoznać z R E V Racing, ja próbowałem się tak ścigać, ale na laptopie przy moich du-, dużych łapskach ciężko pomiędzy tymi kla-, klawiszami, bym musiał mieć chyba jakąś zewnętrzną klawiaturę, jeżeli bym chciał się na klawiszach, ewentualnie pada. Mm, ja bym wolał pewnie na joysticku, nie wiem, albo na kierownicy, może lepiej by dla mnie, e, t-, tutaj to działało, więc bym sam musiał, mm, pomyśleć. E, no i gdzieś tam zarzuciłem, ponieważ ciężko mi tam się sterowało, e, zarzuciłem, natomiast, e, jak dobrze pamiętam, Kamil Sonik, e, na naszym Discordzie prowadzi kanał R E V Racing, ściga się, wie jakie samochody używać, także możecie śmiało do niego napisać u nas na Discordzie i na pewno wam, a, pomoże tutaj i wyjaśni, co się dzieje w rzeczywistości, e, w grze. Macie informację od MintDAO, że coś mocnego przygotowali. E, Jak widzicie, na kartach są różne blockchainy, więc podejrzewam, że ogłoszą multichaina, e, albo że token ich jest na multichainie i to ma być ósmego sierpnia. Ja na razie dywaguję, tak? To nie, nie jest, że, że tutaj coś wiem z zakulis i wyciągam królika z, z cylindra, z kapelusza. Um, macie dodatkową informację odnośnie Legends of Elysium, czyli całe takie podsumowanie, co oni tam robili przy, przez ten cały miesiąc, czy oni pracowali, czy po prostu mm, wydawali kasę i nic nie robili. Mm, <clears throat> więc można się przyjrzeć, jak ten projekt po-, prosperuje. Ważna informacja odnośnie mm, tutaj Chiliza. Zachęcam, jeżeli ktoś jest, interesuje się właśnie tym ekosystemem sportowym, to zachęcam tutaj do polajkowania strony Chiliz Poland, e, prowadzoną przez chłopaków od nas. No i tutaj macie Sharks Rugby z Republiki Południowej Afryki, czyli pierwszy zespół z Afryki Południowej, pierwszy zespół z kontynentu afrykańskiego i pierwszy zespół e, tutaj z samej Afryki. E, Także mm, takie, takie nowum, e, klub ma ponad dwieście tysięcy followersów, także jak widzicie, Chiliz się skupia na razie na najważn-, największych e, zespołach e, ze wszystkich kontynentów, tak? Jeżeli ktoś tam w krykieta łupie, no to krykiet wybierają, jeżeli futbol, to e, futbol, rugby to rugby. Mm, siema Michał M. Okej, lecimy dalej. Macie informację odnośnie Sorare, nowa karta legendarna. Ja się akurat na legendach nie skupiam. Nie wiem, może jak nie będę miał co robić z pieniędzmi w Sorare, to wtedy będę gdzieś tam się bawił w te karty legendarne. Juan Sebastian Veron, tutaj jako gwiazda Lazio. No i jeżeli ktoś jest zainteresowany, to pewnie ta karta wkrótce się na markecie, jak nie już się pojawiła. E, przypominam odnośnie Ultimate Champions, e, ustawiamy skład. E, ja mogę Wam pokazać e, moje zakupy.
Dobra. Spróbujemy tak poprzez e, dokończyć bez myszki, może się uda. Nie będzie to proste. O, ile tutaj jest i Pietia, jest Ignatik, siemanko, siemanko. Yy, także widzicie, ja sobie dokupiłem dwie karty. Yy, jedną tego D A C udało mi się wylosować yy, w tamtym tygodniu yy, z tej, yy, jak to się mówi, z Jumbo Paka. Drugiego Jumbo Paka jak kupiłem, to, to same białe, więc już stwierdziłem, że więcej żadnych Jumbo Paków nie będę e, kupował, chyba że nazbieram dużo tych zielonych tokenów i nie będę miał z nimi co, e, co robić. Mm, widzę, że dzisiaj się to nie pobawię. No, tak to mi się kurde bawić nie będziemy. E, no to już zbliżamy się do końcówki Pietia. <laughs> Ja zaczynam zawsze o tej e, ósmej czterdzieści pięć, przynajmniej się staram w większości wypadków. Czasami jest to ósma czterdzieści sześć, czterdzieści siedem. E, także zachęcam również do nadrobienia. Mm, no i dokupiłem Kamorę, e, bardzo tanio mnie to kosztowało osiem dolków, bat, e, najdroższy mój zakup trzydzieści dolarów. Także jeżeli chcecie za-, zakupić tutaj y, graczy, to y, uważajcie z uwagi, że część z nich po prostu nie funkcjonuje i albo gra w innych klubach i wtedy jest Lipson. No i dupa. Nie wiem o co kaman, ale mi fajnie wszystko wypina. Eee, no, gówniany już komputer, trzeba się przyznać niestety. Okej. Mm. <laughs> Przypomnienia nie ustawiłem. Zawsze wrzucam o tej e, jakieś dziesięć pięć minut przed na, na Twitterze, także można sobie zaznaczyć, budzik nastawić, budzik nastawić. Okej, i przypominam właśnie, że e, tak żebyście teraz wy nie zapomnieli, to ustawcie sobie składy od razu. Jeżeli chodzi o e, Sorare, to dzisiaj dokonałem sprzedaży, w zasadzie to jakoś w nocy się chyba dokonało, Sjensena, mojego pomocnika, i będę bardziej szedł w karty y, tutaj limitowane. Na ten moment to chyba będzie mi potrzebny y, bramkarz, więc pomyślę tutaj, ile tego wydać. Myślę, że więcej niż stówki bym nie chciał. Siema Marecki, witam, witam. E, więcej niż stówki nie chciałbym wydawać na bramkarza. Natomiast e, tutaj no, będę musiał coś w underdogach, e, już jakoś to spróbowałem załatać tą dziurę, e, wjechał Zusi. E, no i tych kart e, czerwonych mam już e, trochę mniej. Jeszcze kilka tam widzę na, na sprzedaż, będę troszeczkę ograniczać mm, i będę starać się bardziej wartościowe te czerwone e, kupować. Jak widzicie, limitowanych kart mam pięćdziesiąt dwie sztuki, wśród nich e, trzy, które wygrałem. Także chcę tutaj przynajmniej raz w tygodniu zgarniać żółtą kartę, a czy się uda, to zobaczymy w praktyce. Zachęcam również do ustawienia i do Sorare Mega. Jeżeli ktoś nie wie, co to jest Sorare Mega, macie filmik na moim kanale. Bardzo ważna informacja, my jako Kryptoekipa wjeżdżamy tutaj w nowe partnerstwo Hub Burger, czyli tutaj przedstawiciel z branży tradycyjnej, z branży konopnej. Mnie to bardzo cieszy, bo ja już od bardzo dawna interesuję się włókiennictwem konopnym i zarazem e, budownictwem konopnym. Nawet kiedyś chciałem e, pojechać na takie warsztaty, można gdzieś za darmo, e, po prostu tylko za to, że tam się pomaga budować na przykład jakieś wioski takie yy, z naturalnego budownictwa, po prostu pouczyć się, jak budować z różnych takich naturalnych składników e, swoje domostwa, jak tworzyć naturalne tynki a, i różne takie inne e, rzeczy. Natomiast no akurat e, nie wiem, chyba, chyba praca mi jakoś nie, nie pozwoliła. Natomiast no, to moje zainteresowanie cały czas jest i ja się bardzo cieszę. Na pewno sporo osób ucieszy się z tych różnych e, takich bardziej, że tak powiem, palących e, substancji. No i z tego co wiem, to tam jakoś prawnie jest to domknięte, ale więcej wam e, pewnie Leroy e, z Maćkiem e, opowiedzą na live, będziemy dawać wam znać. Pierwsze, jako pierwsze wpadną rozmowy branżowe, czyli chłopaki przedstawią, o czym jest ich projekt, jak, jak to wszystko wygląda, także obserwujcie, myślę, że to też dosyć taki ciekawy punkt po dyktatorze. Tutaj pamiętajcie, że, że mamy tą naszą grupę i, i zachęcam do wejścia na nią. Także Hub Burger również taka ciekawa propozycja. No i co, wchodzimy na naszą stronę.
Mm, ma-, przypominamy, e, o priwacie od Crypto Mayhem. E, Event Next Block Expo. Pamiętajcie, że y, tylko, y, do końca tygodnia można kupić te bilety razem z naszym rabatem, to jest wychodzi minus pięćdziesiąt pięć procent, więc naprawdę bardzo, y, atrakcyjna, mm, kwota. Cały czas konkurs wakacyjny, y, tutaj. Y, no i mamy dodatkową promocję Ledgera, y, ze zniżką dziesięć procent, więc jeżeli ktoś się jeszcze nie zaopatrzył w tego Ledgera, to z-, to zachęcamy, y, do kupna. Przypominam o wydarzeniu też Doncaster. Mm, także kto, kto nie może się wstawić, nie wiem, w Berlinie, kto nie może pojawić się na Kryptowersie, no bo takim odpowiednikiem, e, tutaj, e, wydarzenia, mm, jeżeli chodzi o, y, y, te wszystkie kryptowalutowe wydarzenia, to jest, e, Cryptoverse. I jeżeli, e, mamy już piątek, piąty junio, piąteczek, e, to zachęcam, tutaj macie stronę, zapisujcie się, zarejestrujcie się, rejestrujcie się bezpłatnie, to jest bezpłatne wydarzenie i w takim wypadku, e, dzięki temu, mm, mm, po prostu macie pewność, e, że, e, że będziecie wpuszczeni, a jeżeli i tak nie będziecie mogli się, e, tutaj pojawić na tym wydarzeniu, to przynajmniej dostaniecie V O D a, z nagrania tej drugiej, e, edycji Kryptowersu, więc, e, na ten moment po prostu warto się z tego powodu, e, zarejestrować. Już macie prelegentów, mm, jest wśród, e, nich Liro, jest wśród nich, e, Maciej Tomczyk, jest Pan Paragraf, e, Maciej Zagal, czyli oni będą tutaj mówili o Lirolaju, e, będą mówili właśnie o Hamburgerze, em, także jest Mike Satoshi, e, jest, e, Silver Star, także mm, no naprawdę jest sporo, sporo tutaj cie-, ciekawych, e, prelegentów, także to zachęcam. My będziemy tu mniej, jeżeli chodzi o kryptoekipę, także też do nas będzie można podejść, zbić pionę, a potem wpaść, e, tutaj z nami na, e, jakąś maślaneczkę. E, No to co, lecimy teraz e, do naszych demotywatorów, naszych memów. E, No i macie pierwszy, Mara Rysia wyprzedziła całą epokę. Nie wiem, czy pamiętacie mm, tutaj tą, tą komedię. Marysia tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa, Gucci dwa tysiące osiemnaście. Także powiem szczerze, no jest jakieś te podobieństwo. E, tak to się mówi, ta męska torebka. <laughs> No mnie raczej tak ubranego nie, nie ten, nie zobaczycie. O, z tego co można zauważyć, jak widzicie, kryptoekipa wjechała w trendy na, na Twitterze, także dosyć ciekawie. Po raz kolejny jesteśmy e, tutaj na topie.
E, no i rekrutacyjny protip. Na pytanie rekrutera, czy dobrze sobie radzisz w sytuacjach stresowych, warto odpowiedzieć, a czy ta praca wiąże się z realnymi sytuacjami stresowymi, jak karetka czy straż pożarna, czy po prostu prze-, przepieprzacie deadline'y z powodu złego zarządzania, nierównego podziału obowiązków i nadmiernego poczucia własnej wartości głównych zarządzających. No myślę, że po takim, um, po, po takim pytaniu na pewno ktoś by dostał re-, robotę. Mm, socjalizm jest wtedy, gdy bez względu na to, jak ciężko pracujesz, nadal nie masz nic do stracenia. Mm, to jest, to jest dosyć takie trafne, mm, e, spostrzeżenie, tak? E, musi gdzieś tam być, e, strach. Mm, chleb z cukrem, e, kiedyś był symbolem ubóstwa, a w obecnych czasach wydaje się być luksusem. Powiem szczerze, nie, ja jakoś tak nie odbieram, że to, żeby to był dla mnie sy-, symbol, e, ubóstwa. Mm, no bo co? Mm, ja powiem szczerze, jako dziecko nie przepadałem za bardzo za, za wędlinami. Ser, sera żółtego w ogóle nie, nie jadłem. E, jeżeli chciało się, z, po, powiedzmy, nie wiem, między gdzieś tam obiadem, e, coś na szybko zjeść, e, to się jadło taką energetyczną kanapkę. Mm, chleb z, z masłem i z cukrem, no nie wiem, teraz to może mm, rzeczywiście luksus, bo i masło, i, i, i cukier te, takie ceny, to taka ka- kanapka to, to, to gruby szmalec by kosztowała. Ale czy wtedy to, to było ubóstwo? Raczej w mojej opinii, nie wiem, potrzeba, potrzeba chwili dla dzieciaka. Ja tak samo też e, e, w domu, nie wiem, no może tych soków nie było wtedy tak, tak, tak dostępnych, natomiast no na szybko się piło. U mnie akurat ta woda dosyć była pyszna z kranu, zimna zawsze, więc y, to samo, szybko zimna woda z kranu albo do butelki plastikowej się śmigało, ewentualnie potem zrzuta na ptysia e, i, i jazda. Chleb z musztardą mój, mój młodszy bratki e, lubił, on właśnie musztardę, o ile dobrze pamiętam. No tak, tak mi się coś po głowie e, kojarzy, także ja pamiętam, że no ludzie różne fan, fanaberie. Ktoś mi tam opowiadał, że jego dzieciak to nie wiem, chleb z cebulą zajadał. Ja zresztą chyba też chleb z cebulą lubiłem, także nie, no chleb z cukrem to, to już to była podstawa, tam jedną ka- kanapę się brało, czy tam dwie, jedna na, na zapas, ciach, e, albo się zbijało i, i tyle, i można było latać gdzieś tam z powrotem e, do obiadu. Mm, albo sobie przedłużyć i nie wiem, przyjść dopiero na, na obiad o kolację, także Nor- norma. Okej, ktoś tu oszukał system. Jeśli szukacie mieszkania, to warto zatrudnić się w agencji nieruchomości. Do agencji spływa sporo ofert mieszkań, szczególnie do tych e, dużych. Moja kuzynka podjęła pracę w jednej z takich agencji, ze wszystkimi się zakumplowała, a po kilku miesiącach znalazła sobie fajne mieszkanie, dogadała się z właścicielem bez żadnych pośredników i zwolniła się z agencji. Zaoszczędziła na tym całkiem sporą sumę pieniędzy, a do tego co nieco zarobiła. Można powiedzieć, że oszukała oszustów. <laughs> No to jest dobry patent. Też o takich patentach słyszałem, szczególnie jeżeli chcecie w danej branży zatrudnić, e, stworzyć swoją firmę. Więc w takim wypadku na, najlepiej się właśnie gdzieś tam, e, nie wiem, chcecie restaurację założyć, za, zatrudnijcie się w restauracji, nie wiem, jako kelner, jako ktoś tam i zobaczcie, jak to wszystko funkcjonuje od środka i czy w ogóle będziecie lubili to robić. Marecki. U babci na wsi jadło się e, ze śmietaną i cukrem, a w mieście z cukrem i wodą. Dokładnie. E, I jeszcze pamiętam też chleb ze smalcem e, się wcinało. Także mm, chociaż też ja właśnie jako dzieciak za, za tłustymi rzeczami yy, nie przepadałem. I tak się dziwię, kurczę, w jaki sposób ze mnie był na początku taki pączek. Bo ja dużo, ja taki dużo rzeczy nie jadłem. Mięs nie lubiłem, tłustych rzeczy. No jednak pączuchowaty byłem tam do szóstej klasy podstawówki. Jakoś tak po, potem czy do piątej, potem w górę mnie e, wykopało. Chociaż zawsze tak w miarę wysoki byłem e, w stosunku do rówieśników. No dobra, e, moi mili, e, jeżeli chodzi o dzisiejszy Pierdolondo, to by było na tyle. Mm, ja wam życzę udanego dnia. No. <laughs> A jednak człowiek nic nie jadł, a, a, a funkcjonował. To chyba była fotosynteza na, na tym podwórku. Albo człowiek tak pochłaniał emocje związane tutaj z zabawą e, na podwórku. Mm. O, to jest szczypior. E, ja też szczypioru. I się, i się żarło te śliwki, mirabelki, e, albo jakieś jabłka takie dzikie. Mm, ja akurat miałem dobrze, bo miałem e, dziadka i ciocię, którzy mieli ogródek, więc, więc na ogródku też sporo różnych e, owoców było. No i się sam sobie dziwię, że teraz właśnie jak można kupić te wszystkie warzywa i owoce, są pod ręką, to człowiek nie wpierdziela. Kiedyś za dzieciaka tylko to się żarło e, praktycznie i, i człowiek y, wiecznie zdrowy był. Nawet, nawet nie zawsze się to dokładnie umyło. Mm, dzisiaj sobie jeszcze pewnie po, powspominamy. Zapraszam na godzinę dwudziestą e, na Wieczór z Wampirem. Czy uda mi się nagrać jakiś film? Będę się starał, na, naprawdę, co, coś nowego. Jak nie uda mi się nagrać, to dzisiaj wam pokażę mm, ten, e, tą, tą nową gierkę, którą, którą testuję, a w zasadzie mm, tylko jeden dzień miałem na, na, na potestowanie.
No bo niby wakacje, a tej pracy trochę jest. Także życzę Wam miłego dzionka. Mam nadzieję, że szybko do, dotrwacie, jeżeli pracujecie do, do końca e, tutaj swojej pracy i mm, będziecie już mogli wejść w weekendzik. Mam nadzieję, że u Was jest również piękna pogoda. U mnie słonecznie. Także miłego dzionka, trzymajcie się i widzimy godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści. Na razie.